Cześć, tu Podwodni Przyjaciele, porady sprzętowe, część szósta. Dzisiaj opowiem Wam ponownie o trzech rzeczach dotyczących latarek nurkowych. Po pierwsze to parametry, jakie powinniście znać, zanim dokonacie wyboru. Pierwszym, najważniejszym chyba parametrem jest jasność świecenia wyrażana w lumenach. Współczesne latarki nurkowe posiadają ten parametr na poziomie kilku tysięcy, na przykład od czterech tysięcy do powiedzmy dziesięciu tysięcy. W przypadku latarek wideo ten parametr może mieć wielkość nawet dwudziestu tysięcy lumenów pojedynczego źródła światła. Drugi parametr to kąt świecenia i tutaj w zależności od wielkości mamy latarki, które używamy do komunikacji podwodnej, na przykład taka, która kąt świecenia ma mniej więcej od sześciu do dwunastu czternastu stopni. To jest bardzo wąski kąt świecenia. Pod wodą wygląda to jak taki laser czy miecz świetlny, czyli bardzo wąski strumień światła z niewielką łuną, po to, aby łatwo komunikować się, pokazywać sobie znaki nurkowe, aby powiadomić partnera o czymś, aby wskazać na jakiś przedmiot czy jakąś fajną rybę. I rzeczywiście do tego te latarki się powszechnie wykorzystuje. Inny typ latarek to latarki do wideo filmowania lub robienia zdjęć podwodnych. Latarki, w których kąt świecenia jest na poziomie stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu stopni, im więcej tym lepiej oczywiście. Chodzi o to, żeby światło było rozproszone i nie koncentrowało się na obiekcie, który filmujemy w taki sposób jak w przypadku latarek do komunikacji. Są jeszcze latarki, a w zasadzie takie stroboskopy, które kąt świecenia mają dookulny, a więc trzysta sześćdziesiąt stopni, bo w przypadku tego stroboskopu chodzi przede wszystkim o to, żeby z każdego miejsca był tak samo widoczny, ponieważ służy do zaznaczania miejsca, na przykład powrotu do poręczówki, kiedy kończymy nurkowanie na wraku. I na końcu trzeci parametr, czyli barwa ym, lub temperatura światła. W nurkowaniu w zasadzie używamy światła białego, czyli jest to temperatura w okolicach pięciu do pięciu i pół tysiąca kelwinów. W, w przypadku wideo zdarzają się również latarki o jeszcze bardziej białym czy zimniejszym świetle sześć do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Oprócz tych parametrów drugi element, na który chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to konstrukcyjne pewne pomysły, które są w latarkach stosowane. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę, że latarki są albo dwumodułowe, na przykład taka latarka, która składa się z palnika i z baterii, oba te elementy połączone kablem elektrycznym. Tego typu latarki są dosyć drogie, stosowane już przez nurków raczej technicznych, wtedy kiedy zależy nam na tym, aby na ręku mieć stosunkowo lekki palnik, a stosunkowo dużą baterię, ciężką baterię gdzieś przytoczoną do, do jacketu czy, czy uprzęży.
Są również latarki, powiedzmy zwykłe jednomodułowe, w których bateria jest zintegrowana razem tutaj z palnikiem i jak najbardziej wystarczają one do, do nurkowania w nocy, czy wtedy, kiedy rzeczywiście potrzebujemy tego oświetlenia na przykład głębiej pod wodą. Mogą to być latarki większe, mniejsze, ale jednomodułowe są w zupełności wystarczające, a najważniejsze jest to, że są dużo tańsze od dwumodułowych. Oprócz tego uchwyt. W tym przypadku polecam uchwyt Goodmana, czyli taki tutaj prostokąt, przez który przekłada się rękę. Latarka się zaczepia tutaj na, na ręce. Dzięki temu uchwytowi mamy chwytne palce i wciąż możemy korzystać z dłoni, która taką latarkę trzyma, czy to łapiąc partnera, czy robiąc jakiś węzeł, coś wiążąc lub rozwiązując. Więc bardzo polecam, nawet jeśli latarka fabrycznie nie ma takiego uchwytu Goodmana, to można ją również, można taki uchwyt domontować nawet domowym sposobem za pomocą trytytek. Sprawdzony sposób działa, polecam. Trzeci element konstrukcyjny to o-ringi uszczelniające. Tutaj akurat widzicie dwa pomarańczowe. Pamiętajcie, żeby były co najmniej dwa, czasami są również i trzy, im więcej, tym lepiej, które zabezpieczają przed wlaniem się wody do środka. Także pamiętajcie, dwa, co najmniej dwa o-ringi. I na końcu sposoby włączania lub wyłączania latarki. Są włączniki obrotowe, są włączniki wciskane, tak jak tutaj. Są również włączniki przesuwane. Każdy rodzaj włącznika w zasadzie jest dobry. Mi najbardziej pasuje akurat obracany, dlatego że najtrudniej włączyć go samo, samoczynnie, to znaczy pod wodą, kiedy chcemy, w grubych rękawicach jest bardzo łatwo go przełączyć, a jednocześnie kiedy latarka jest w torbie albo przytroczona do, do sprzętu, sama się na pewno nie włączy. W przypadku innych jest oczywiście większe ryzyko, że latarka sama się zapali, ale ważne, żebyśmy wiedzieli, jak to się robi i byli w stanie odpowiednio ją zabezpieczyć, kiedy jej nie używamy. Na koniec, jeśli chodzi o konstrukcję, ważne jest, żeby latarka była cały czas, miała możliwość mocowania do na przykład D-ringa, do uprzęży za pomocą albo karabinka, albo po prostu kawałka linki ze ściągaczem, albo po prostu gumki z karabinkiem. Po to, żeby oprócz tego, że trzymamy latarkę w ręku, to żeby ona była w jakiś sposób zabezpieczona i przymocowana do, do naszego sprzętu. Czasami zdarza się, że latarkę taką możemy upuścić. No i jeśli ona wpadnie wiele metrów pod nas albo gdzieś w muł, w, w litoral, takiej latarki być może już nie odnajdziemy i szkoda po prostu kilkuset złotych, a nawet czasami kilku, kilku tysięcy.
No i trzeci element, na który chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to różne ogniwa, baterie, akumulatory stosowane. Tutaj akurat w latarce dwumodułowej mamy, mamy baterię, którą po prostu dostarcza producent. Dobre rozwiązanie, ponieważ na pewno akumulator jest dopasowany do, do głowicy, do, do palnika. Oprócz tego jest możliwość wyboru mniejszych lub większych akumulatorów w zależności od potrzeb i profilu nurkowania. No minus jest taki, że w momencie, kiedy dochodzi do awarii, tylko producent może nam pomóc, najczęściej wymieniając na nowy, co oczywiście kosztuje odpowiednio dużo pieniędzy. Innym rozwiązaniem są, jest zastosowanie rodzimych baterii czy akumulatorków, paluszków na przykład, które są dosyć popularne tutaj w Polsce, w których pewnie macie nawet ładowarkę do akumulatorków. Więc zwróćcie uwagę, wybierając latarkę, jakie ma źródło zasilania i czy posiadamy odpowiednią ładowarkę do tych baterii, do tych akumulatorów. I na koniec również no, pewna nowość na polskim rynku, czyli takie ogniwa i akumulatory chyba pochodzenia chińskiego. To jest typ osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i dwadzieścia sześć, taka grubsza, grubsza akumulator dwadzieścia sześć sześćset pięćdziesiąt, które są bardzo dobrze się sprawdzają, trzy przecinek siedem wolta. Również pojawia się coraz więcej takich latarek zasilanych takimi ogniwami. Pamiętajcie, że zwykłe ładowarki paluszkowe się do ładowania takich akumulatorów nie nadadzą. Trzeba mieć specjalną, a więc kupując latarkę sprawdźcie, jakie jest ogniwo, czy potrzebujecie ładowarki, czy nie i odpowiednio dokonajcie zakupu. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli o czymś nie powiedziałem, piszcie o tym w komentarzu. Postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć. A na razie to wszystko. Dzięki, trzymajcie się, cześć.